Witam Państwa bardzo serdecznie na trzydziestym pierwszym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim zaangażowanym w ten projekt. Przed nami piękne występy, jasełka, dzieciaki, jesteście wspaniałe, wyglądacie fenomenalnie, już Wam to mówiłem. O godzinie piętnastej dwadzieścia z minutami w tym roku udało nam się dzięki współpracy pokazać całej Polsce, że Chocianów gra w Wielkiej Orkiestrze, więc o godzinie piętnastej dwadzieścia dwa jesteśmy na żywo w ogólnopolskiej T V N dwadzieścia cztery. Także rozwijamy tą ideę, współpracujemy, warto pomagać. Raz jeszcze serdecznie dziękuję Państwu za obecność i zachęcam do wsparcia, bo ten cel, na który w tym roku zbieramy, a w tym roku mamy akcję, która głównie jest poświęcona sepsie, walki z sepsą, tak więc jak co roku szczytny cel i mam nadzieję, że tak samo wielkie pieniądze uda nam się zebrać, tak jak wielkie mamy serca. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Działania naszego sztabu w Chocianowie, podsumowujące trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry, Orkiestry Świątecznej Pomocy, dobiega powoli końca. Znamy już szacunkową kwotę, jaką zebraliśmy w tym roku. Jest to zapewne powyżej trzydziestu jeden, trzydziestu dwóch tysięcy, może jeszcze coś do tego się dołoży. Wtedy będziemy dopiero znali taką kwotę końcową. Co na to wpłynęło? Jest to bardzo duża kwota. W zeszłym roku, przypomnę, było de- delikatnie powyżej dwudziestu pięciu tysięcy, więc, więc teraz mamy znacznie, znacznie wyższą kwotę, ale nie wzięło to się znikąd. Ta ilość osób, która była w tym roku zaangażowana w nasze działania, była to, były to, podejrzewam, około powyżej stu osób. Od samego rana, od samego rana, mimo że taki dzisiaj mieliśmy mróz, kwestowali nasi wolontariusze, było dwudziestu ośmiu wolontariuszy na ulicach. Mieliśmy trzy puszki stacjonarne, mieliśmy jeden terminal, to wszystko złożyło się na tą zbiórkę. Natomiast wszystkie datki, choćby nawet jedna złotówka, wpłynęła na to, że jest tego tak dużo. Każdy pieniądz, każdy pieniążek, każda wpłata oznaczała, że ktoś chciał wspomóc Wielką Orkiestrę. W tym roku, przypominam, graliśmy po to, aby wesprzeć walkę z sepsą. Zebraliśmy ogromne środki, sprzedaliśmy mnóstwo gadżetów, ludzie wrzucali ile tylko mogli. Cieszyliśmy się, bawiliśmy się też tutaj w naszym sztabie w hali widowiskowo-sportowej w Chocianowie, gdzie była masa ludzi, zaangażowali się w, licyta- w licytację, podchodzili do naszych punktów, Był punkt emerytów z ciastem, z, z, z chlebem, ze smalcem, była loteria, była wata cukrowa. Także każdy coś od siebie, każdy coś od siebie dał. Dziękuję oczywiście wszystkim osobom, które się włączyły, przeprowadziły licytacje. Dziękuję szczególnie pracownikom z panią dyrektor Agatą Wesołowską z Regionalnego Centrum Kultury, która, którzy to wszystko przygotowali od, i od samego świtu aż do późnego wieczora i jeszcze nadal oczywiście muszą pracować. To wszystko wpłynęło na to, że możemy się w tym roku cieszyć taką właśnie kwotą, która pobiła ten wynik zeszłoroczny. Dziękujemy oczywiście również władzom miasta na czele z burmistrzem Tomaszem Kulczyńskim, którzy również przyczynili się do tego, że mieliśmy swobodę działania. Wszystkie nasze, nasze działania były, były wspierane, mieliśmy wszechstronną pomoc kierowaną z, od pracowników naszego magistratu. Dziękuję również służbom, czyli Ochotniczej Straży Pożarnej, wszystkim jednostkom z, nasze, z terenu naszej gminy oraz oczywiście policji z naszego chocianowskiego komisariatu.
Chocianów, Chocianów, czy jesteście, czy jesteście? Zrobimy próbę, czy jesteście? Słyszymy się, widzimy? Są! Powiedzcie, co się u was dzieje.
Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy z wami już.
U nas same szaleństwo od samego rana. Jesteśmy tutaj na hali widowiskowo-sportowej w Chocianowie. Mamy mnóstwo licytacji, loterie, które tak naprawdę już dobiegają końca, bo jest tyle ludzi. Zabawy dla dzieci, występy dzieci ze szkół, mnóstwo ciekawych rzeczy, dobrych rzeczy do jedzenia. Wiele się dzieje. Zapraszamy wszystkich do Chocianowa.
Chocianów, a powiedzcie, co się będzie działo wieczorem?
E, Zapraszamy przez cały dzień oczywiście, a wieczorem będziemy kończyli naszymi występami głównymi. Wystąpi nasza lokalna gwiazda Julia Sitko, e, po niej wystąpi orkiestra Dęta Chomieć Chocianów, e, następnie D J Mateusz Suchański, także zapraszamy serdecznie do naszej hali widowiskowo-sportowej, w której jest ciepło i czekamy tutaj na wszystkich zmarzniętych w ten zimowy e, dzień.
To był Chocianów.
Chocianów, ja wam powiem tak szczerze, ja was w ogóle ledwo słyszę, ale wyglądacie fantastycznie i wiem, że u was jest e, moc energii, czyli ściskamy was serdecznie, machamy was i pozdrawiamy was z całego serca.
Dziękujemy, że...